Moi kochani, w dzisiejszym odcinku zagramy w Steal a Brainrot, ale mamy dostępne komendy admina. Będziemy mogli zespawnić sobie jakiego chcemy brainrota, odpalić jakikolwiek event, czy zrobić nawet własny admin abuse. Czy dostać itemy admina, które są normalnie niedostępne dla zwykłych graczy. A jeżeli ty chcesz wygrać tego brainrota, to łapa w górę, sub z dzwonem, podbij ten film oraz napisz w komentarzu swoją ulubioną grę na Roblox, a ja zaczynam bez przedłużania. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, kamera jest w zupełnie innym miejscu niż zwykle, ponieważ będziemy dzisiaj wpisywać komendy admina, do których dostałem dostęp na jakiś czas, żeby wam to pokazać. I zobaczcie, odpalamy sobie czat i możemy napisać na przykład komendę admina. Mamy bardzo mało pieniędzy, bo mamy tylko stówę, ale wpisujemy na przykład komendę /money. Nie działa? Nie działa ta komenda? Okej. Damy komendę add money i wpiszemy jakąś losową liczbę totalnie. Mamy 123B. Okej, komenda zadziałała. 123B, więc mamy tak w zasadzie wszystko. Tylko że tutaj mamy, wiecie, no musimy tutaj jakieś fajne brainroty zrobić. Mamy naprawdę masę rzeczy. Możemy na przykład spawnować brainroty. Nie wiem, spróbujmy coś zespawnować. Na przykład spawn, no i na przykład Garama. Garama, spawning Garama and Madungdong. Tak jest, spawni się, zobaczcie, działa to. Ja pierdzielę, spawnowałem na dywanie Garamę and Madungdong, ale ta Garama jest prawdopodobnie, no dobra, wezmę ją do bazy, kupię sobie ją do bazy, ale na przykład chcielibyśmy jakąś mega rzadką Garamę. Wpisujemy komendę na przykład spawn mut i wpisujemy Garama, Garama i na przykład Cursed. Czy to zadziała? Uwaga! Spawn mutacja Garama, tak jest! Tak jest, zobaczcie, spawn mutation Garama i w mutacji Cursed Garama and Madungdong się respi. Zobaczmy, co jeszcze możemy tutaj zrespić. Nie wiem, na przykład spawn mut Dragon Cannelloni i na przykład Cursed, to zadziała? Okej, nie znaleziono zwierzęcia Dragon Cannelloni, ciekawe, ciekawe. Dragon Gingerini, mutacja Cursed. Okej, to zadziałało, to zadziałało. Oh my god, moi drodzy, jest Dragon Gingerini 2 i 7B z mutacją Cursed. Dobra, biorę go do bazy jak najbardziej. Ej, nie mam pieniędzy, on kosztuje 300B. Nie mam pieniędzy, on kosztuje 300B. Dobra, po to mamy komendę admina, add money i na przykład wpisujemy tutaj jakąś randomową liczbę i <laughs> mamy 83 tryliony, moi drodzy. Mamy 83 tryliony, więc mogę tutaj sobie pozwolić na tego Dragona Cannelloni. Więc na razie zespawnowaliśmy Garamę and Madungdong, Garamę and Madungdong i w mutacji Cursed Dragona Gingerini. Ej, a jakbyśmy chcieli na przykład mutację Rainbow sobie zespawnować? To by było mocne, czekajcie, spawn mut, Dragon Gingerini i na przykład Rainbow. Czy Rainbow też zadziała? Uwaga, chyba to zadziała. Tak jest, jest Dragon Gingerini w mutacji Rainbow. Mocne, też zapraszam tutaj do bazy mojego kolegę, tutaj elegancko. I co? Jakieś kurde, w nowej mutacji nie widziałem jeszcze, jak wygląda Strawberry Elephant, więc sobie to zrobię. Uwaga, spawn mut i na przykład Strawberry Elephant, Elephant i w mutacji Cursed. Jak wygląda Strawberry Elephant w mutacji Cursed? Okej, dobra, boom. Zobaczmy, spawnuje się Strawberry Elephant, czy będzie Cursed? Okej, odpalił się, yo, Jak to wygląda? Jak to wygląda? Zarąbisty Strawberry Elephant w mutacji Cursed spawnuje się tutaj u nas, ale to jest mocne. Zobaczcie, jakie to jest zarąbiste, nie? Totalnie, totalnie zarąbiste. Strawberry Elephant Cursed 4 i 9B na sekundę. Zapraszam, zapraszam go tutaj do naszej bazy. Jeszcze Strawberry Elephanta Cursed nie widziałem i Miaula Cursed też nie widziałem, więc bo ten Strawberry Elephant wygląda zarąbiście. Fajnie, gdzieś tutaj będzie w bazie i teraz Miaula sobie zespawnuję, żeby zobaczyć, jak wygląda Miaul Cursed. Ja pierdzielę, komendy admina są zarąbiste. Spawn mut, Miaul i Cursed. I to powinno zadziałać, przynajmniej mam taką nadzieję. Spawnujemy i uwaga, tak jest, to działa, moi drodzy. Tak jest, spawn mutation Miaul Cursed. Ooo, Cursed Miaul 4B na sekundę. 4B na sekundę, ale to jest mocne, ale to jest totalnie mocne, nie? Dobra, zakupujemy sobie tego Miaula, idzie on do bazy. Fajnie wygląda ten Cursed Miaul, przeklęty, przeklęty Miaul. Tak to po polsku ta mutacja się nazywa. No fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Zarąbisty, zarąbisty Miaul leci sobie do nas do bazy. I dobra, my pobawmy się jeszcze innymi komendami. Mamy tutaj, zespałniły nam się dwa eventy, ale widzę tutaj na moim drugim ekranie, że jest jeszcze komenda event. I uwaga, jak wpiszę komendę event i na przykład Mexico, okej, i odpala nam się ten event, moi drodzy. Okej, odpala nam się ten event, mocne, mocne to jest. Dobra, czyli to wszystko działa, okej, czyli możemy sobie naspawnić masę eventów. Dobra, czyli na przykład event i wpiszemy na przykład Chicleteira Bicicleteira. Czy to zadziała? Bym? Chicleteira, tak jest, zobaczcie. Respi się Chicleteira Bicicleteira event. Okej, czyli wszystkie eventy możemy sobie włączyć. Dobra, czyli ja sobie na przykład teraz odpalam event Skibidi jeszcze, no bo jak już mam taką możliwość, to czemu nie? Okej, Skibidi się odpaliło, czyli mamy wszystkie tak naprawdę eventy plus Chicleteira plus to. Dobra, co tu jeszcze możemy sobie odpalić? O, Raining Tacos. Wczoraj event Taco? Okej, dobra, jest, event Taco działa, czyli się tutaj nam odpala i mamy też Raining Tacos i teraz te brainroty mogą dostawać traity, czyli jak my na przykład zespawnujemy teraz jakiegoś, nie wiem, Strawberry Elephanta, na przykład Rainbow, zrobimy spawn mut strawberry, strawberry i na przykład Rainbow, pyk, okej, Strawberry Elephant z mutacją Rainbow się spawnuje i zobaczmy, czy on dostanie traity 5,5B Strawberry Elephant, okej, dostał taco na głowę, zobaczcie, czyli tak naprawdę masę tych eventów mogę sobie odpalić. Czy on dostanie painta? Okej, tutaj La Cucaraczka biegnie do gangstera Futery, ale ja bym chciał, żeby coś mi tu dało na Strawberry Elephanta. Daj na Strawberry Elephanta traity. Okej, i leci, jest, jest i czapa, moi drodzy, jest i czapa. Strawberry Elephant z czapą, no mocne, mocne totalnie. Czy coś jeszcze tutaj się może odpalić? Okej, dobra, boom. Kupujemy sobie tego Strawberry Elephanta, no bo już prawdopodobnie nic nie dostaniemy. Zobaczcie, jak wygląda nasza baza po chwili z komendami admina.
Taka Garama, piękna, taki Dragon Cannelloni piękny, Dragon Gingerini, Strawberry Elephant, Strawberry Elephant 8 i 8B, no mocne, mocne. Co ja bym chciał jeszcze sobie tutaj odpalić? Ja tu mogę nawet własny admin abuse zrobić, czyli na przykład, nie wiem, event i na przykład Solar Flare. Czy to zadziała? Tak jest, Solar Flare i zobaczcie, i mamy ten ogień, który daje też traity <laughs> i nas bije przy okazji, czyli mamy ten ogień, który bardzo często się spawnuje na admin abusach. Czy możemy na przykład zesnapować samym? Na przykład event, to się chyba tak nazywa. Dobra, źle coś wpisałem, jeszcze raz, event i na przykład, o, jak tak wpiszę, to powinno zadziałać? Tak, patrzcie, idzie sami, ale to jest mocarne, nie? Mocarne, idzie sami snapnąć nam eventy, nie? Mocne, mocne, naprawdę mocne. Dobra, uzbierajmy sobie kasę, zobaczmy, ile już mamy tu, 140 trylionów się z tego zbiera. Sami snap się odpalił, wszystko fajnie. Ja pierdzielę, jakie to jest zarąbiste. Dobra, jakbyśmy chcieli na przykład odpalić sobie event, którego już nie można sobie odpalić, na przykład event Winter. Okej, niby się odpalił Winter, ale nie widzę, żeby to ładnie jakoś wyglądało. Okej, niby się event Winter odpalił, czyli czapę możemy dostać prawdopodobnie, ale wkurzają te kurde latające te dupki, te ognie, nie? Dobra, możemy też zakończyć eventy, czyli event end. O, i zobaczcie, wszystkie eventy nam się zakańczają. Ciekawe, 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 ciekawe to jest. Zobaczcie, i teraz wszystkie lecą z ogniem brainroty, mocne. Możemy też sobie ustawić różne rodzaje lucka na tych komendach, czyli na przykład, nie wiem, ustawmy sobie luck na 100. Luck 100. Okej. Luck razy 100 aktywny przez 3 minuty. Zobaczcie, jest ikonka, jest Bisonte Jupiter, 300K na sekundę, okej. Czyli to jest pierwszy secret, który się zespawnił. Okej, mamy kolejnego okej, czyli to jest faktycznie luck razy 100 i możemy to sobie ustawić, czyli na przykład, aha, Trippy Trop, Rainy to Slay Hito, moi drodzy. Dobra, odpalam szybko event, żeby on dostał traity. Event Mexico, szybko Mexico, może dostaniesz tego traita. Nie, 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 nie zdążyłem. Event Mexico, event Taco, cyk, dobra, event Lawaka na przykład, nie wiem co, aha, Lawaka to Solar Flare odpala, dobrze. Dobra, idą, Gingerbread Gerard, może to dostanie traity. Jest, Gingerbread dostał, Rainito Slayhito dostał czapkę, ale nie dostał ognia, nie? Rainito Slayhito dostał czapkę, ale nie dostał ognia. Do tego Swag Soda 78 milionów z ogniem i chyba dostanie też czapkę, tak jest, jest czapka, więc weźmy sobie tego Swag Sodę, a tutaj Ginger Gerard tylko to dostał i zobaczcie, co się respi na lucku razy 100. No i to sami ja bym rozumiał, luck razy 100, La Extinct Grande taki, tutaj z traitem, Quesadilla 3 traity, Cookie and Milky z tyłu i Festive 6-7. Cookie and Milky 930 milionów na sekundę, jeden trait tylko na razie, ale może jak weźmiemy do bazy, to coś się tutaj jeszcze zrespi, jeszcze jakieś taco by tu się przydało, takie tematy. Jest My Examen oczywiście też, Festive 6-7, ok, 556 milionów, dobra, zbieramy tego Cookie and Milky i tego Festive 6-7, a co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze mogę tutaj zdobyć? Ok, Los Tortus tu się respi, Los Burritos, Los Mobilis, Celularcini, Piruolita, Bicicleta. Dobra, jakiś event jeszcze może odpalimy. Event, Crab, Rave, okej. I powinny się kraby. O, i koncert jeszcze możemy dać. Event, koncert. I wtedy powinno się to nam odpalić. Tak jest, mamy koncert. I jeszcze jest coś takiego jak rap koncert. Czekajcie, event, rap, koncert, pyk. Dobra, i mamy dwa koncerty, moi drodzy, dwa koncerty odpaliliśmy. No to jest mocarne. To jest mocarne, nie będę kłamał. No jest to mocarne, tylko czemu nic nie widzę? Halo, czemu nic nie widzę? O, dobra, jestem. Dobra, odpaliło się wszystko i co, ten luck razy 100 jeszcze mamy? Mamy, 6-7, moi drodzy, tu leci. Zobaczcie, Quesadillo Vampiro, Quesadillo Vampiro z koncertem. Dobra, weźmiemy sobie tego Quesadillo. Okej, tu jest koncert i taco na 6-7. Co jeszcze? Los Jolly Combination z koncertem, moi drodzy, się zrespił. Proszę bardzo, bierzemy. No i to ja rozumiem, takie eventy sami bym mógł robić. Jak ja bym robił wam admin abuse na wszystkich serwerach, to właśnie tak by to wyglądało, nie? Luck razy 100, moi drodzy. I to jest właśnie to, co chcemy wszyscy od Steal a Brainrot. No ale no cóż, no sami robi tak, żeby prawdopodobnie nie popsuć ekonomii. My mamy okazję zobaczyć, jakby to wyglądało, gdyby sami cisnął eventy na maksa. O, Los Hotspotitos, to jest mega rzadkie, to jest mega rzadkie. Wezmę sobie to do bazy, chociaż moja baza, sami zobaczcie, jak wygląda, nie? Moja baza wygląda totalnie. Garamy, dragony, strawberry elephant i tak dalej, gingerbread carrot. I tutaj mamy te brainroty, które już później zebraliśmy, nie? Taki Cookie and Milky, taki La Extinct Grande, mocne. Dobra, zobaczmy, co się respi na dywanie. Dul, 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 to jest w lucku razy 100. Okej, Festive 6-7 znowu się zrespił. Goblino Uniciclino, Talpa Dife, okej, czyli luck nam się skończył, luck nam się skończył. Dobra, wyłączmy sobie eventy, wyłączmy sobie eventy, event end i chyba wszystkie eventy powinny się nam skończyć, tak jest. Eventy się skończyły i co my tu mamy jeszcze dostępne? Okej, mamy jeszcze przedmioty, więc na przykład mogę sobie ustawić item hammer. Item hammer wpisuję i okej. I zobaczcie, co pojawiło się w moim ekwipunku, moi drodzy. To jest młot Samiego. To jest młot Samiego, który można niszczyć brainroty, dobrze mówię? Nie chcę za dużo zniszczyć, tak jest, to jest młot Samiego, moi drodzy, nie? Totalny młot Samiego. I młotem Samiego możemy sobie niszczyć te brainroty z bazy, tak jak widzicie. Ja sobie te najsłabsze tutaj wyrzucę z bazy. Okej, tylko żebym za dużo nie usunął, żebym za dużo tylko nie usunął. Okej, to jest git, to jest git, to jest git. Dobra, Garama and Madung Dong też wywala stąd. Okej, ile daje ten Rainito Slayhito, bo muszę zdecydować. 700 milionów? Chłopie, jak my wszystko możemy spełnić. Ginger Gerat, okej, dobra, jest git. Czyli możemy dostać nawet coś takiego. I moi drodzy, możemy nawet dostać coś takiego jak Death Slap, czyli samą łapkę Samiego. Tym slapem, jak kogoś pacniesz, to on już nigdy nie wstanie, nie? Tym Death Slapem, jak kogoś pacniesz, to on już nigdy nie wstaje z ziemi. Jest z Death Nie? No ja niestety nie mam kogo. Jak zostawicie dużo łapek w górę, to może potroluję Farella tym Death Slapem i będę mógł to po prostu na nim zrobić, żeby wiecie, zagramy 1 na 1, ale ja będę miał tego Death Slapa i on nigdy nie będzie mógł wstać. Więc to jest mocne, to jest totalnie mocne. Dobra, mam coś jeszcze takiego, co się nazywa admin luck, z tego co widzę. Tak jest, wpisujemy admin luck i uwaga, admin luck i tutaj okej, rozumiem. Na 3 minuty, zobaczcie, w prawym dolnym rogu, na 3 minuty odpalił nam się admin luck i zobaczcie, respi się Dragon Gingerini. Dobra, ja potrzebuję eventów teraz. Potrzebuję eventu Mexico, potrzebuję eventu, nie wiem, Chicleteira, Bicicleteira. Okej, jedziemy. Dodatkowo potrzebuję taco, potrzebuję event taco, to też sobie odpalam. Co jeszcze potrzebuję? Event, jaki event potrzebuję, moi drodzy? Solar, okej, to też się powinno odpalić. Event 26 chyba potrzebuję też, tak jest, 26 potrzebuję. I co jeszcze potrzebuję na tego lucka? Event, jaki jeszcze event potrzebuję, moi drodzy? Dobra, na razie to tyle, zobaczmy, co się respi na tym admin lucku. Okej, widzę Skibidi Toilet, widzę Skibidi Toilet z trzema traitami. Ja to muszę podnieść. Skibidi Toilet z trzema traitami, 4, bo dostał Miaula. Jest tu La Secret Combination Bloodrot. Jest tu, co tutaj jeszcze mamy? Miaula złotego, Miaula Radioactive. Okej, ja czekam, aż on dostanie traity. Garama and Madungdong Rainbow z traitem 26. Jakie to jest rzadkie, moi drodzy, nie? Miaul Radioactive 3 i 8B już daje sam w sobie i dostał teraz kolejne dwa traity. Ile on daje? Ile on daje? 8 i 7B, moi drodzy. 8 i 7B. Ta Garama już daje 1 i 2B. Dobra, bierzemy, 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 żeby tutaj nie zmarnować czasu. Mamy tutaj Yin Yang Garamę and Madungdong. Diamentowy La Secret Combination. O, Galaxy La Secret Combination. Tego też weźmiemy. Uuu, Kurset Skibidi Toilet z traitem Miaula, moi drodzy. I Dragon Cannelloni. Dragon Cannelloni 3 i 3B Radioactive z traitem 26. Skibidi Toilet bierzemy, bo już 4 traity tutaj dostał. 8 i 4B dostaje, nie? 8 i 4B, moi drodzy. Dodatkowo ten Dragon Cannelloni pyk, bierzemy go tutaj. Co tu jeszcze dalej mamy? Radioactive Skibidi Toilet, mocne. Dragon Cannelloni Rainbow. No, totalnie admin luck rozpierdziela. Radioactive Skibidi Toilet, jak to fajnie wygląda, nie? Admin luck totalnie rozpierdziela, ale niestety mamy go tylko na 52 sekundy. Jestem ciekaw, ile moja baza wygenerowała w tym czasie kasy. Odbieramy, bum, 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 bum. Cyk, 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 cyk. Odbieramy to wszystko. Bam, bam, bam. I zobacz, mamy 500 trylionów kasy. Czy tam na górze coś jest już? Nie, jeszcze nie, więc jeszcze musimy dobrać, żeby generować jak najwięcej kasy. Ale dobra, zobaczcie, ten Skibidi Toilet w Radioactive. Tutaj mamy kolejnego <laughs> Radioactive Miaula. Bierzemy Radioactive Miaula. Jest Strawberry Elephant, moi drodzy. Strawberry Elephant, Fire, Taco, 26. Jeszcze Strawberry dostał traita. 14 milionów, 17 milionów. Dobra, biorę go.
17 milionów, ten La Secret Combination też go biorę. Też go biorę, La Secret. O, tam Candy, Candy Toaleta, Candy Toaleta, Candy Toaleta, proszę, proszę. A nie, to Spaghetti Toaletti, dobra. Spaghetti Toaletti nam niepotrzebny aż tak. Dobra, bierzemy sobie tego Miaula tutaj. Garama and Madungdung Radioactive Strawberry. Wy sobie wyobrażacie, jakie to jest rzadkie? Ja to biorę. Kolejna rzecz, Radioactive Strawberry, kolejna Garama. Galaxy Strawberry Garama. Mocne. No i admin luck się skończył, moi drodzy. Admin luck się skończył. Czy ja jeszcze coś mogę podnieść? Dobra, wezmę tego Strawberry Bloodrot Spaghetti Toaletti, bo to też jest rzadka, rzadka rzecz. No mocarny, mocarny admin luck, mocarny admin luck. Nie ma co gadać, jest to totalnie mocarne. Ja sobie zakończę wszystkie eventy. Event end, ok, wszystkie eventy się zakończyły i serwer już wygląda potencjalnie normalnie, gdyby nie to, że są tu strawberry, brainroty, takie jak Talpa di Ferro, Nubini Pizzanini, Pipi Kiwi i tak dalej. Jeżeli wy też chcielibyście mieć komenty admina, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, bo mi prawdopodobnie zostaną zaraz odebrane. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, siema!